Wbijam. Fura zaparkowana. Ja przebrany. Mam mąki. Mam gacie do pływania. Żarełko. Ręcznik. Okulary. Lecę. Jeszcze picie. Standardowo jeszcze picie. Dobra. Bieremy Energola i spierdalamy w moje ulubione miejsce tutaj. Na dziko. Idziemy, idziemy. Dobra, obracam kamerkę bokiem. Schodzimy po schodkach. Schodzimy po schodkach. Okej, schodzimy, wchodzimy w tunel. Schodzimy po kolejnych schodkach. A i naszym oczom idziemy. I powoli, powoli naszym oczom ukazuje się powoli, powoli jeszcze schodzimy. Nie jesteśmy tu sami. Przyszedł gościu ubrany w jakiś transseksualny kombinezonik. Mąki średnio się spisują na takiej nawierzchni, więc raczej do biegania chyba też nie są dobre. Mamy tu psa, mamy ziomeczka i mamy piękny, piękny, cudowny widok lazurowy kolor wody. Ciao! I jesteśmy tutaj. Tu na prawo ode mnie miejscóweczka do wspinania, piękna skała. Tu mnie właśnie jakiś piesek mały. <laughs> Hej, cześć mały. O, siemanko, cześć. Okej. Tu na lewo krzaczory. O, schodzimy niżej. Mijamy drzewko. Tu mamy taką małą przeszkodę. Ła, schodzimy po niej. Dobra. O, moi najdrożsi. Kwiaty, skały i piękne, najpiękniejsze na świecie jezioro Garda. I tam jakiś gościu, który właśnie się topi, ale tam chuj z nim. Nie, nie topi się. A szkoda. Coś by się działo. Tak to wygląda. A ja sobie stoję na takim, o, na takich kamyczkach. Miejsce jest po prostu bajeczne. Kolejne. To są same zresztą takie miejsca. Naprawdę, tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma lipy. Gościu chyba ma problem trochę, bo go znosi. Chyba raczej nie w tą stronę, w którą by chciał płynąć. I nie w nasz. No, uczy się, widać, ewidentnie. Ale dobra.
I tu jest miejscóweczka. A przyszedłem stamtąd. Dobra. Ja rozkładam kocyk i się chilluję. Narka.